Cześć, nazywam się Paweł i chciałem opowiedzieć kilka słów o spotkaniu kogoś, kto zmienił moje życie. Wychowałem się w chrześcijańskiej rodzinie ewangelicznej. Mój dziadek, tata mojej mamy, był pastorem w małej miejscowości na Podlasiu. Od dziecka uczono mnie podstaw wiary. Musiałem jako mały chłopak razem z rodzicami uczęszczać na nabożeństwa, gdzie chodziłem na szkółkę niedzielną. Można powiedzieć, że byłem w kościele od urodzenia. Ale pomimo faktu, że moja rodzina była częścią kościoła, a moi rodzice byli osobami świadomymi, wierzącymi, nawróconymi, nasze życie nie wyglądało tak bardzo kolorowo. Od najmłodszych lat byłem też świadkiem nadużywania alkoholu przez mojego tatę oraz padałem ofiarą jego przemocy, którego ofiarami były też moja mama i moja siostra. Często w naszym domu było dużo krzyku, płaczu i cierpienia. Kiedy miałem zaledwie kilka lat, pewnej nocy zostałem obudzony przez hałasy, które dochodziły z pokoju naprzeciw. Otworzyłem drzwi i zobaczyłem, jak moja mama klęczy na kolanach, a tata uderzał jej głową o podłogę. A ja wtedy byłem za zbyt mały i bezradny, żeby jej pomóc. Doświadczyłem wielu trudnych sytuacji, o których wie tylko moja rodzina. Te wszystkie przeżycia wywołały we mnie bunt. Nie mogłem zrozumieć, dlaczego Bóg dopuszcza do takich sytuacji. Jak to jest możliwe, że w rodzinie, która mówi o sobie, że kocha Boga, dzieją się takie rzeczy? Dlaczego mój tata, tata, który chodzi do kościoła, tak nas traktuje? I jako młody chłopak po prostu zbuntowałem się przeciwko Bogu, bo uważałem, że chrześcijaństwo zwyczajnie jest obłudne. Byłem obrażony na Kościół, bo mówił mojej mamie, że ma wybaczyć, a ja zmagałem się ze złością, z poczuciem braku wartości. No i nie, nie umiałem przebaczyć swojemu tacie, bo przecież tak myślałem, bydlakom się nie przebacza. No i chodziłem tak do kościoła, nawet próbowałem coś w nim robić, ale miałem wielką niezgodę na to, co się dzieje, więc bardzo szybko się zniechęcałem. W dwa tysiące pierwszym roku mój starszy kolega z kościoła zaprosił mnie na chrześcijański obóz. Na tym obozie nie byłem zbytnio lubianym osobnikiem, bo przez to, co działo się w moim domu, próbowałem wszelkimi sposobami zwrócić na siebie uwagę. Pokazać, że przecież jestem fajny. Robiłem to, bo potrzebowałem poczucia akceptacji. Chciałem, żeby po prostu ktoś na mnie zwrócił uwagę. Nie rozumiałem, że takim zachowaniem raczej wkurzam ludzi, a, a nie wzbudzam sympatię.
Mimo mojego trudnego charakteru, pracownicy na tym obozie i mój lider traktowali mnie z wielką życzliwością. Widać było w nich coś wyjątkowego. Wszystko to, co robili, swoimi czynami, słowami, zwyczajnie wskazywali na Boga. Podczas pewnego spotkania wieczornego jeden z obozowych liderów i pracowników fundacji, która organizowała ten obóz, w czasie kazania wyszedł na scenę ten mówca w maseczce. W naszych czasach to normalne, że chodzimy w maseczce, bo osłaniamy się od tego, żeby nie zachorować i nie, nie być zarażonym. W tamtym czasach, w tamtym czasie to było bardzo dziwne. Mówił wtedy o epidemii, która bardzo szybko się rozprzestrzenia. Znany jest nam ten obraz? Wtedy nam nie był tak bardzo znany. Mówił, że każdy z ludzi na ziemi zaraził się tą straszną chorobą i nie ma ratunku, bo ona zawsze kończy się śmiercią. Choć tej choroby nie można uniknąć, to jest na nią jedno, jedyne lekarstwo, bez którego nikt nie może przeżyć. Mówił, że ta choroba nazywa się grzech. A tym lekarstwem, które jest jedyną nadzieją dla ludzkości, jest Jezus Chrystus. Bo On przyszedł na świat, umarł za nasze grzechy i wziął je na siebie, aby dać nam nowe życie. Życie, które nie kończy się nigdy. I wtedy pękłem. Nie mogłem przestać płakać. Płakałem i płakałem. Bo to było o mnie. Ja też zmagałem się z grzechem. Zmagałem się z brakiem przebaczenia, ze złością, z buntem, z agresją. To wszystko było we mnie. I wtedy zrozumiałem sedno Ewangelii. Zrozumiałem, że Bóg mnie kocha i oddał swojego Syna za mnie. Mimo niesprawiedliwości, która mnie spotkała, mnie i moją rodzinę, mimo braku Ojca na ziemi, ja mam Ojca w niebie. I wtedy w modlitwie oddałem swoje życie Bogu. Poprosiłem, żeby pomógł mi, pomógł mu zaufać w tej trudnej sytuacji życiowej, w której się znalazłem. Kiedy się nawróciłem, uświadomiłem sobie, że chcę służyć Bogu i dlatego poszedłem do szkoły biblijnej. Potem przez lata na różne sposoby to pragnienie realizowałem i zawsze byłem zaangażowany w życie Kościoła. Ale moje zawierzenie Bogu wcale nie oznaczało końca problemów.
Wielokrotnie musiałem mierzyć się z porażkami, musiałem skonfrontować swoje słabości i pracować nad nimi. Miałem problem z gniewem i emocjami i musiałem się z tym zmierzyć. Nawet zacząłem chodzić na terapię. Jednak w tym wszystkim się nie poddałem, bo podjąłem świadomą decyzję, że tak zwyczajnie chcę żyć z Bogiem. Później w swoim życiu doświadczyłem wielu osobistych dramatów i tragedii. Był taki moment, kiedy moje marzenia legły w gruzach. Tak szczerze to nie wiem, jak w ogóle z tego wyszedłem i nie zwariowałem, ani się nie poddałem. Wiem jednak, że Bóg mnie nie opuścił. Przeprowadził i nadal przeprowadza przez trudne doświadczenia. Myślę, że moje nawrócenie, a potem trwanie przy Bogu mimo przeciwności mogę śmiało nazwać cudem. Ale myślę, że tak naprawdę mogło mieć to miejsce za sprawą fundamentów w moim życiu i podstaw wiary, które mimo mojego trudnego dzieciństwa były mi wpajane od najmłodszych lat. Po nawróceniu w trudnych chwilach wracam często do pewnych, nazwałem to sobie kamieni milowych, które miały wpływ na moje życie i które mimo dolin i trudnych chwil przypominają mi, kim jestem. Po pierwsze, przypominam sobie o moim dziadku pastorze, który służył. I kiedy myślę o swoim życiu i o tym, co było i może o tym, co będzie, mam takie pragnienie w swoim życiu, żeby służyć Bogu tak, jak potrafię. Po drugie, to szkoła, do której poszedłem, biblijna, i relacje z ludźmi, którzy, którzy kochają Boga i chcą z nimi iść przez całe życie. Ja doświadczając tego, co doświadczyłem w szkole biblijnej, tego, co doświadczałem w relacji z różnymi ludźmi, którzy szczerze kochają Boga, odnajdywałem ten drugi kamień milowy. Po trzecie, lata długiej i żmudnej pracy nad sobą i proces, kiedy Bóg mnie zmieniał i wyprowadzał z tarapatów. A po czwarte, myślę, że jedno z najważniejszych elementów, taka świadomość i myśl o tym, że pomimo trudności ja zrozumiałem, że jedyne życie, które ma sens, to życie z Bogiem, nawet kiedy, kiedy wszystko wokół się sypie. W moim życiu zrozumiałem, że niezależnie od tego, co mnie spotka i gdzie będę, nieważne jak się czuję i co myślą o mnie inni, najważniejsze jest to, komu zaufałem i kim dzięki temu się stałem.
W moim życiu mam jedno marzenie. Sprawiać różnicę w życiu innych i pokazać, że życie z Bogiem naprawdę ma sens. Nawet wtedy, kiedy nie ma nadziei wokół. Bo życie z Bogiem nadaje prawdziwy smak. A ty? W którym miejscu w życiu jesteś? Odnalazłeś już ten smak? Nie czekaj. Kolej na twój krok. Dzięki.